Zapraszam na sport. Sensacja stała się faktem. Thomas Thurnbichler wybrał pięcioosobową kadrę na Mistrzostwa Świata w Trondheim. Zabrakło w niej miejsca dla Kamila Stocha.
Oto piątka powołanych na czempionat w Norwegii. Paweł Wąsek, Aleksander Zniszczoł, Jakub Wolny, Dawid Kubacki i Piotr Żyła. Ten ostatni na skoczni normalnej będzie bronił mistrzowskiego tytułu. Sensacyjnie zabrakło Kamila Stocha. Ostatni raz taka sytuacja miała miejsce dwadzieścia dwa lata temu, ale wtedy skoczek z Zębu miał przed sobą jeszcze debiut w Pucharze Świata. Czempionat w narciarstwie klasycznym rozpocznie się za tydzień w Trondheim.
Thomas Thurnbichler ogłosił kadrę na Mistrzostwa Świata w Trondheim. W składzie sensacyjnie zabrakło Kamila Stocha.
Pięciu Polaków powalczy o medale. Selekcjoner postawił na Pawła Wąska, Aleksandra Zniszczoła, Dawida Kubackiego, Jakuba Wolnego i Piotra Żyłę. Mimo przyzwoitych występów w Sapporo, w Norwegii nie wystąpi Kamil Stoch. Rakieta z Zębu ma na koncie złoty medal Mistrzostw Świata, wywalczony w dwa tysiące trzynastym roku w Val di Fiemme. Piotr Żyła w Trondheim bronił będzie tytułu na skoczni normalnej. Polak na najwyższym stopniu podium stawał dwukrotnie, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym oraz dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Podliczono zarobki skoczków w tym sezonie. Na szczycie listy same austriackie nazwiska. Prowadzi Daniel Tschofenig z kwotą ponad półtora miliona złotych. Najlepszy z Polaków, Paweł Wąsek, zajmuje szesnaste miejsce z dorobkiem dwustu pięćdziesięciu tysięcy.
Polskie skoki narciarskie co rusz dostarczają nam nowe tematy do dyskusji. Kilka dni temu z pracy zrezygnował dyrektor Aleksander Stöckl. Dziś Thomas Thurnbichler ogłosił pięcioosobową kadrę na Mistrzostwa Świata w Trondheim. Bez Kamila Stocha, trzykrotny mistrz olimpijski na lodzie.
Choć skoki narciarskie to sport zimowy, to decyzja Thomasa Thurnbichlera rozpaliła polski sportowy internet do czerwoności. Większość komentariatu staje w obronie trzykrotnego mistrza olimpijskiego. Ta decyzja to dla całego środowiska skoków narciarskich mocna niespodzianka in minus. Swoją decyzję wyjaśnił sam szkoleniowiec.
Decyzja o składzie na Mistrzostwa Świata została podjęta na podstawie rankingu z Pucharu Świata oraz najlepszego indywidualnego wyniku w tym sezonie. Kamil Stoch pokazał pewną poprawę w Sapporo, ale w rzeczywistości inni zawodnicy osiągnęli lepsze indywidualne wyniki w tym sezonie i znajdują się przed nim w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Poinformowałem Kamila o decyzji i powiedziałem mu, aby kontynuował treningi, ponieważ po Mistrzostwach Świata nadal istnieje szansa na zakwalifikowanie się do drużyny na ostatnią część sezonu.
Paweł Wąsek, Aleksander Zniszczoł, Jakub Wolny, Dawid Kubacki oraz Piotr Żyła, który na skoczni normalnej będzie bronił tytułu mistrza świata. Oto piątka polskich muszkieterów powołanych na czempionat w Norwegii. Poza nieobecnością Stocha niespodzianek więc brak.
W tym sezonie poza Pawłem Wąskiem forma pozostałych polskich skoczków jest niezwykle zależna od tak zwanej dyspozycji dnia, a także od tego, na jakim obiekcie akurat rywalizują. Zabranie jednego więcej otwierałoby tutaj jakąś dodatkową furtkę do tego, by wyłonić rzeczywiście najlepszych na danym obiekcie.
Mistrzostwa świata w dwa tysiące trzecim roku w Predazzo były wyjątkowe z powodu nie tylko dwóch złotych medali wywalczonych przez Adama Małysza. To był jednocześnie ostatni czempionat w narciarstwie klasycznym bez Kamila Stocha. Ten nawet jednak wówczas nie zdążył zadebiutować w Pucharze Świata. dwadzieścia dwa lata później historia zatoczyła koło, ale z innych powodów. Czy decyzje Thomasa Thurnbichlera były trafne? O tym dyskutowali dziennikarze T V P Sport w magazynie Trzecia Seria.
Tak, obecnie też Targówek Warszawa.
Całość dostępna na naszej stronie internetowej oraz na YouTubie.